W roku dwa tysiące osiemdziesiątym siódmym Ziemia została zaatakowana przez obcych. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Ostatnia bitwa.
Będzie mi brakować naszych spotkań. Szkoda, że muszą się skończyć. Ale jak można sprzeciwiać się losowi?
I ty mi mówisz o przeznaczeniu? Jakbyś nie był odpowiedzialny za cały ten koszmar. Czy to los zgładził naszą siostrę Sarę? Nie! To ty ją zgładziłeś!
Sara nas zdradziła. Tak samo jak ty, morderca! Dokąd się wybierasz?
Muszę się trochę zdystansować. O nie, tylko nie to!
Coś nie tak?
O nie, Blade!
O, zapomniałem o limicie czasu.
Znowu migrena? Jaka szkoda. Zaczęło iść ci tak dobrze.
Dlaczego przestałeś? Czemu nie kończysz?
Nie, nie w ten sposób. Chcę pobić Teknomena Blade'a, nie trzęsącego się tchórza. Dam ci czas na odzyskanie sił, bracie. Potem skończymy.
Blade! Nic ci nie jest! Ty!
Nie rozumiem, Star. W jaki sposób mój brat pozyskał współczucie kobiety? Tak dzielnej i pięknej. Powiedz, co zrobił, że zdobył twoje serce? Czemu właśnie on, a nie ja? Miałbym do zaoferowania dużo więcej niż Blade. Ja na przykład nie tracę świadomości co pół godziny.
Ty mówisz o utracie świadomości? A ta twoja obsesja, by zabić brata? Aż tak go nienawidzisz?
Ależ skąd? Przeciwnie, ja go kocham. Tak bardzo go kocham, że chcę być nim. Chcę być nim i sobą. Dwoma w jednym ciele.
Cóż to ma znaczyć?
Przyszliśmy na świat jako bliźniacy z powodu błędu genetycznego. Powinniśmy być jedną osobą i dlatego dla równowagi jeden z nas musi odejść. To sprawa między Blade'em i mną. Nie wtrącaj się, Star.
Na to jest już o wiele za późno. Blade jest dla mnie wszystkim na świecie. Nie stracę go. Nie ruszaj się! Strzelę, ostrzegam cię!
Strzelisz do kogoś z taką twarzą? Jego twarzą? Nie sądzę.
Stój!
Dzięki Bogu.
Saber ma rację, to wyłącznie nasza sprawa, więc się nie wtrącaj.
Nigdy! Nic z tego! Nie, Blade! Nie proś o to!
To jest moja walka. Nie pomożesz mi.
Nie mogę.
Przykro mi.
O!
Jesteś gotów? Skończmy z tym.
Tak właśnie powinno być. Walka równego z równym.
No, coś ci wyznam, nie jesteś mi równy.
Ja też mogę ci coś wyznać. Niespodzianka! Zmieniłem się od naszego ostatniego spotkania.
Więc nie mam wyboru.
Teraz jestem wszystkim tym, co ty. Jesteśmy jedną osobą. Wszechświat nie potrzebuje nas obu.
Racja, Kane. Pożegnaj się!
Pozdrów ode mnie siostrzyczkę!
Kane? Kane? Kane.
Poddaj się, bo naprawdę zaczynam mieć tego dosyć.
Co, co to takiego?
Gdzie? A. To pasożyt umysłu Venomoida. Wszczepili go nam, abyśmy już zawsze byli posłuszni wszystkim poza tobą. Tobie nie zdążyli. Chciałbym móc zwalić wszystko na to, lecz niestety sam się taki stałem. Właściwie lubiłem być Sabrem Teknomanem.
Kane, słuchaj.
Bez kazań. Nie masz czasu. Weź to. Użyj w walce z Darkonem. W końcu naprawdę jesteśmy jednością. Powodzenia, Nick. I żegnaj.
Kane.
Blade! Tak, to ty żyjesz!
Nie zbliżaj się! To jeszcze nie koniec.
Co ty mówisz? O! Kryształ Sabra.
Nie możesz iść tam, gdzie ja.
Nie!
Wracaj! Muszę już iść.
Nie, nie idź tam! Nie, Blade, nie! Wróć tu! Stój!
Powiedz innym, że udałem się do Darkona. Skończę z nim raz na zawsze.
Nie! Poczekaj na resztę! Weź mnie ze sobą! Blade! Blade!
Jesteśmy sami, Darkonie. Tylko ty i ja.
Opór rośnie w miarę jak zbliżam się do księżyca.
Tymczasem po przeciwnej stronie księżyca nadszedł moment, na który Darkon czekał tak długo.
Tak! Wreszcie odzyskałem siłę, a z nią moc, by podnieść kotwicę statku matki i zabrać go z tej kuli pyłu. Niebawem wstąpię na planetę poniżej i zajmę ją dla Venomoidów. Drżyjcie niebiosa!
Czuję, że zwiększa się jego moc. Chce mi wykraść resztkę umysłu i duszy. Nie! Będę z nim walczył. Muszę zachować wszystkie wspomnienia. Stawię opór. Muszę pamiętać, kim jestem. Muszę pamiętać przyjaciół. Przyjaciele. Przyjaciele.
Komandorze, Blade stracił kontakt z Teknobotem. Coś się stało, oddala się od niego. Nie odpowiada na mój sygnał.
Ech, no i w końcu umysł go zawiódł.
Komandorze Jamison, zaczęłam otrzymywać bardzo wyraźne odczyty sejsmiczne. Wstrząsy o wielkiej sile.
Niech mój statek ruszy na podbój, a na ziemi zapanuje ciemność!
Blade, jeśli ta myśl dotrze do ciebie, jeśli choć trochę mnie słyszysz, kocham cię. Kocham cię.
Darkonie!
Witam. Dawno się nie widzieliśmy.
Tak, Darkonie. Zgadzam się w pełni. Powinienem zrobić to już dawno temu.
<laughs> Łatwo powiedzieć, Teknomenie. Co to? Kryształ Sabra! Nie ma już twojego brata Krena. Sword też odeszła. Uważasz się za szlachetnego, a zdradzałeś nas, mordowałeś przyjaciół i nawet własnych krewnych. Teraz kolej na mnie. Dążysz do zgładzenia całej rodziny? Czy nie tak? Nikt z nas ma nie przeżyć?
O, Konrad?
Tak, braciszku. Dopóki Venomoidzi nie uczynią mnie wodzem. Wśród teknopodów uchodzę za najsilniejszego na Argosie. Nic mnie nie powstrzyma! Nic! Za późno! Odzyskałem moc i mój statek już wyruszył. Planeta w dole należy wreszcie do mnie!
Nie! Nigdy nie jest za późno, dopóki ja żyję!
To wkrótce się zmieni. Jesteś silny, Blade! Najsilniejszy ze wszystkich Teknomenów. No powiedzmy drugi co do siły. Ja jestem wodzem, naczelnym Teknomenem. Mam moc, o jakiej nie możesz nawet marzyć. Powstańcie!
Więcej niewolników do brudnej roboty? Ja, o, ja, nie, Darkonie! A! Tym razem to już koniec!
Głupiec! Nie musiało tak być. Mogłeś być jednym z nas, bracie. Panem kosmosu.
Nie poddawaj się. Czerp moc z naszej siły. Kocham cię. Walcz dalej. Nie przestawaj.
Star! Star!
Czerp z naszej miłości, Blade. Nie poddawaj się.
Zostałeś z ludźmi. Więc teraz dziel ich los. Nie.
Nie skrzywdzisz Teknomena.
Zejdź mi z drogi, robocie!
Jestem Vegas.
Żegnaj, Blade. Już po tobie! Chodź tu! Więc jak?
Konrad, braciszku. Już po wszystkim. Nareszcie.
Nie wierzę, że to przeżył. To chyba jakiś cud.
Rzeczywiście, Ringo. Większy niż ocalenie Balzaka w walce ze Sword. I twoje po katastrofie błękitnej planety.
To niezupełnie było ocalenie.
Niefortunny dobór słów. Przepraszam. Nikt nie wyszedł z tego bez ran. Blade oczywiście tego nie pamięta, ale odzyskuje siły. Ma oddaną pielęgniarkę. Zapomnienie. Czasem sobie myślę, że to wielka łaskawość natury. Lepiej dla niego, że nie pamięta. My jednak nie zapomnimy tego, co zrobił.
Piękny zachód słońca. Warto było przyjść, prawda?
Tak. Piękny.
<laughs> Och, Blade. Odtąd będziemy je wszystkie oglądać. Wszystkie razem.
Wersja polska Master Film. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Dariusz Dynowski. Dźwięk Agata Wieczorek. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Megi Izabela Bukowska, Meg Adam Bauman, Tina Katarzyna Tatarak, Pegas Jan Kulczycki, Darkon Andrzej Ferenc, Sabre Dariusz Odija, Jemison Marcin Troński, narrator Stefan Knothe.